Hej kochani, witam Was na kanale Drogerii Ekobieca. Dzisiaj porozmawiamy sobie o ochładzaniu koloru włosów. Mam dużo znajomych, którzy mają rozjaśniane włosy i wiem, że utrzymanie chłodnego koloru blondu albo wręcz szarości może być naprawdę problematyczne. Dlatego dzisiaj chciałabym Wam pokazać kilka produktów, które świetnie sprawdzą się w codziennej pielęgnacji takich włosów. Oprócz tego pokażę Wam w akcji jeden produkt, który od razu robi mega robotę i naprawdę zauważalnie ochładza kolor włosów. Jak zawsze linki do wszystkich produktów znajdziecie w opisie pod tym filmem. Zacznijmy od sytuacji, kiedy Wasze włosy są zdecydowanie zbyt żółte i chcielibyście coś z tym zrobić. Tutaj niezawodnym produktem jest płukanka marki Delia. Daje ona naprawdę bardzo mocny efekt, dlatego jeśli zależy Wam jedynie na delikatnym efekcie, nie możecie z nią przesadzić. Jeśli natomiast chcecie uzyskać bardziej szary, taki srebrny odcień, spokojnie możecie jej użyć troszeczkę więcej. Płukanki standardowo używamy z wodą, czyli bierzemy sobie na przykład jakąś miskę, nalewamy do niej około 2 litry wody i dodajemy do tego łyżkę stołową takiej płukanki, a następnie w tak przygotowanym roztworze płuczemy nasze włosy. Może to być jednak troszeczkę problematyczne w przypadku osób, które mają na przykład krótkie włosy, dlatego chciałam Wam dzisiaj pokazać troszeczkę inny i moim zdaniem dużo wygodniejszy sposób na użycie tego produktu. Tutaj przyda nam się odżywka i ja wybrałam w tym celu maskę Kallos Color. Jest ona bardzo wydajna i tania, bo kosztuje jedyne 10 zł, a naprawdę bardzo dobrze sprawdza się do na przykład emulgowania oleju z włosów albo właśnie w połączeniu z innymi produktami. Nakładam sobie trochę tej maski do pojemniczka i teraz dodaję łyżkę stołową płukanki, po czym dokładnie mieszam. Jeśli chodzi o ilość produktów, to musicie to dostosować do długości i gęstości swoich włosów, bo jeśli macie na przykład dosyć długie włosy, to możecie dodać troszeczkę więcej tej maski i na przykład 2 łyżki stołowe płukanki. Ja dziś chciałabym Wam pokazać, jaki efekt daje ta płukanka na włosach Gabrysi. Gabrysia ma naprawdę bardzo ładny odcień blondu, jednak my go troszeczkę dzisiaj ochłodzimy. Przygotowaną mieszankę nakładamy na włosy i trzymamy od 5 do 15 minut. My ją będziemy trzymać 10 minut, po czym zmywamy. Teraz możecie zobaczyć efekt przed i po i zobaczcie, że różnica jest naprawdę zauważalna. Pamiętajcie jednak, że płukanki mogą niestety troszeczkę przesuszyć włosy. Ja też dlatego dużo bardziej wolę ten sposób z odżywką, bo ona po prostu od razu ma takie działanie kondycjonujące. Jeśli jednak już się tak zdarzy, że wasze włosy troszeczkę się przesuszą, nie macie się czym przejmować, wystarczy zaopatrzyć się w jakąś dobrą maskę. Ja mam tutaj na przykład Anwen Winogrona i Keratyna. Ta maska ma też swoje odpowiedniki do innych porowatości i naprawdę jest świetna. Kolejny produkt, o którym chciałam wspomnieć, to maska No Yellow marki Fanola. Ma ona taki ciemnogranatowy odcień i dosyć chemiczny zapach.
Ale naprawdę bardzo dobrze radzi sobie z ochładzaniem koloru włosów. Producent rekomenduje, żeby trzymać ją na włosach od 3 do 5 minut. Moim zdaniem jednak lepiej jest troszeczkę dłużej ją potrzymać. Wtedy ten efekt ochłodzenia będzie dużo bardziej intensywny. Maska sama w sobie jest naprawdę bardzo mocno wydajna, a włosy po jej użyciu są naprawdę mięciutkie i mega przyjemne w dotyku. Marka Fanola ma w swoim asortymencie również szampon z tej samej serii co maska i jest to już produkt naprawdę kultowy. Zobaczcie, on też ma taki ciemnogranatowy kolor, ale jego ogromną zaletą jest to, że przede wszystkim nie przesusza włosów, dlatego jeśli boicie się tego przesuszenia, to myślę, że jest to produkt dla Was. Tutaj podobnie jak w przypadku poprzednich produktów, jeśli potrzymacie go na włosach troszeczkę dłużej, to uzyskacie intensywniejszy efekt, a jeśli zależy Wam jedynie na lekkim ochłodzeniu, to wystarczy, że potrzymacie go krótką chwilę. Efekt, który daje ten szampon, utrzymuje się do kilku myć, dlatego myślę, że spokojnie wystarczy Wam, jeśli użyjecie go raz w tygodniu. No i jeszcze bardzo ważna sprawa, oba produkty polecam Wam nakładać w rękawiczkach, bo naprawdę bardzo mocno barwią i po prostu mogą Wam odbarwić paznokcie. Ostatni produkt na dziś to maska od marki Anwen o nazwie Cool Bananas. Kiedy ochłodzimy sobie włosy przy pomocy płukanki, to ten efekt utrzymuje nam się tylko przez jakiś czas, dlatego jeśli nic nie będziemy z tymi włosami robić, to ona po prostu nam się z czasem wypłucze. Dlatego bardzo ważne jest, żeby zadbać o utrzymanie tego chłodnego odcienia i ta odżywka genialnie się w tym celu sprawdza. Maska sama w sobie daje łagodny efekt ochłodzenia, dlatego osoby, które spodziewają się po niej intensywnego efektu, mogą się troszeczkę rozczarować, ale naprawdę radzi sobie świetnie, jeśli chodzi o pomoc w utrzymaniu takiego chłodnego odcienia na stałe. Jest to maska emolientowo-humektantowa i działa ona tak nawilżająco i wygładzająco. Włosy po rozjaśnianiu czy farbowaniu przeważnie są dosyć zniszczone, dlatego to jest nadzwyczaj ważne, żeby zapewnić im odpowiednią pielęgnację i ta maska sprawdzi się do tego świetnie, bo nie dość, że pozwala nam zachować dłużej ten chłodny odcień, to od razu pomaga włosom zregenerować się po tego rodzaju zabiegach. Moim zdaniem stanowi ona świetne uzupełnienie do tych wszystkich produktów, które pokazałam Wam wcześniej, dlatego jeśli zależy Wam na tym, żeby zachować chłodny odcień włosów jak najdłużej, to naprawdę dobrze jest wpleść ją do swojej pielęgnacji. To już wszystko w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że okazał się on Wam pomocny. Koniecznie dajcie znać, jakie Wy macie sposoby na ochładzanie koloru włosów. A jeśli filmik Wam się podobał, to koniecznie zostawcie lajka i zasubskrybujcie nasz kanał. Ja się z Wami żegnam i mam nadzieję do zobaczenia w następnym filmiku.